Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, dwudziesty siódmego lipiec dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj na Kijkowym Szlaku chciałem porozmawiać na taki temat, czy ufasz? Czy ufasz? Zaufanie to fundament, to fundament właściwie wszystkiego, co w życiu robimy w zespole. Wszystkiego, co e, ma nas doprowadzić do jakiegoś wspaniałego celu, który potrzebujemy realizować razem. Przepraszam, ale muchy tu końskie atakują. I no mówię, zaufanie jest tematem, jest czymś ogromnie ważnym, czymś, bez czego trudno jest budować coś trwałego, trudno jest budować zespół, wręcz niemożliwe jest budowanie zespołu. I szkolenie, które jest przed nami, to szkolenie sierpniowe, trzyetapowe, które będzie tym fantastycznym startem do budowania wielkiego, wspaniałego biznesu z Morindą dla wielu, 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 wielu liderów. To szkolenie wzbudza wiele emocji. Dzwoni do mnie wielu liderów w ostatnim czasie, takich prawdziwych, autentycznych liderów i wśród pytań, które mi zadają, bardzo często przewija się to pytanie: Waldek, czy ty ufasz tym ludziom, którzy poprowadzą to szkolenie? Czy ty ufasz, że, że powinienem zainwestować te tysiąc pięćset złotych, żeby rzeczywiście zmienić coś w swoim biznesie, żeby stanęło to wszystko na nogi? Czy to będzie warte? Czy, czy, czy ty ufasz, że naprawdę warto, że, że, że trzeba tak zrobić? Ufam stuprocentowo. Odpowiem, jeżeli jesteś wśród tych osób, które zadawały mi to pytanie, to ci jeszcze raz upewnię. Jeżeli jeszcze mi takiego pytania nie zadawałeś, a nosisz się z tym pytaniem, czy wahasz się, to mogę ci stuprocentowo odpowiedzieć, że ufam. Ufam tym ludziom, że zrobią dla nas coś niesamowitego, coś niezwykłego. Ufam, że to będzie coś, co pozwoli nam wznieść się naprawdę na wyższy, znacznie wyższy poziom niż kiedykolwiek w, w, w biznesie z, biznes, z, z Morindą byliśmy, niż kiedykolwiek e, m, m, nawet w tym, tej największej fali potrafiliśmy, potrafiliśmy się wznieść. Czy, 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 czy będziemy dużo wyżej punktu, w którym byliśmy, kiedy wydawało nam się, że wszystko idzie wspaniale. Ufam. Absolutnie ufam. Pytanie do ciebie, czy ty ufasz? Czy ty mi ufasz? E, <laughs> bardzo ważne, czy ufasz sobie, no od tego się zaczyna, ale czy jesteś gotów mi zaufać? Czy jesteś gotów mi zaufać, że naprawdę chcę twojego dobra? Że mało nawet, że chcę twojego dobra, ale wiem, że to jest coś, czego nie możesz opuścić. Wiem, że to jest coś, co stworzy tak niesamowity fundament dla naszej pracy w przyszłości. Da nam tak niesamowite narzędzia do ręki, że jeżeli odpuścisz sobie to, to będzie jeden z największych błędów w budowaniu marketingu. Wierzę, wierzę, że tak po prostu będzie. Mało wierzę. Wiem, że tak będzie.
Dlatego to pytanie, czy ufasz, jest bardzo ważnym pytaniem. I zadaj sobie e, sam czy sama to pytanie. Czy naprawdę ufam, że potrzebuję wielkiej zmiany w moim biznesie? Czy ufam mojej górnej linii? Czy ufam Waldkowi? Przecież to już jest tyle lat. Różne były koleje losu, różnymi ścieżkami szliśmy. Wielokrotnie musieliśmy zawracać, wielokrotnie były błędy. Ale czy jednak ten raz, ten szczególny, bardzo ważny raz potrafię jeszcze raz zaufać? Zaufać tak naprawdę od serca i uczestniczyć w tym fantastycznym programie, być wśród tej dwudziestki, tej dwudziestki, która będzie niosła w Polsce z Morindą to, co Morinda ma tutaj do zrobienia, do zrealizowania. Będzie niosła z Morindą fantastyczne przesłanie, fantastyczną możliwość, którą będą ludzie od razu brać i od razu realizować. Możliwość zarabiania wielkich pieniędzy i możliwość dostępu do fantastycznych produktów. Możliwość budowania autentycznego, profesjonalnego marketingu sieciowego. Tyle na dzisiaj. Pozostaje pytanie, czy ufasz? Do zobaczenia jutro. Hej.